Jeden mały krok, jeden wielki cud i chłopiec nie upadł na ziemię. To była zwykła chwila, która stała się niezwykła. Chłopiec wspinał się, chwiał, a potem poślizgnął się. Czas wydawał się zwalniać. Ludzie wstrzymali oddech. Serce biło jak oszalałe. Ale tuż przed upadkiem znikąd pojawiła się pewna ręka. Nie obca, nie żaden podstęp, coś pełnego miłości, delikatnego i potężnego złapało go i postawiło z powrotem na nogi. Ludzie szeptali: Jezus? Chłopiec wyglądał na oszołomionego, bezpiecznego i dziwnie spokojnego. To nie był żaden popis czy szczęście. To było jak łaska. Przypomnienie, że ktoś czuwa nad najmniejszymi z nas w najcichszych chwilach. Jeśli to cię poruszyło, wpisz Amen w komentarzach, aby to błogosławieństwo odbiło się echem. Zalejmy komentarze nadzieją i nie zapomnij zaobserwować, aby zobaczyć więcej prawdziwych małych cudów. Amen.